W miejscu, w którym dawniej rozbił się tajemniczy obiekt.
In the very area that Tim said he had heard when he was a child was the place where the object hit.
It's definitely molten. It's been melted.
Jest stopiony. Wygląda na aluminium.
It looks a bit like aluminum.
Co ciekawe, S. E. Haydon wspominał w swoim artykule, że maszyna latająca była skonstruowana z mieszanki srebra i aluminium.
It's kind of heavy.
Jest ciężki.
It's a bit heavy for aluminum.
Za ciężki na aluminium.
Aluminum you think is a little lighter, especially when it's that thin and small.
To cienki i mały kawałek.
According to the legend, this is where the crash site is.
Legenda głosi, że to tu rozbiła się maszyna latająca.
The artifacts that are here represent the period of time when that was to take place, to the modern period.
Te przedmioty pochodzą z XIX wieku i późniejszych lat.
So if those artifacts exist out here, this is where they should be. Well, the metal detector should help us find any metal from the windmill or any of the historic activities that were out here, and maybe identify some of the stuff that's in the ground.
Poszukamy części maszyny za pomocą wykrywacza metali. Może uda nam się zidentyfikować niektóre przedmioty. Pobierzemy próbki gleby i przyjrzymy się im.
There's a good one. If we dig some shovel probes, we'll identify some locations. We'll dig some shovel probes, we'll screen the dirt, see what we come out with.
Sprawdzimy, co w nich jest. Zgodnie z policyjnym sprawozdaniem obiekt zderzył się z wiatrakiem należącym do sędziego Proctora. Inne dokumenty z tamtych lat potwierdzają, że był on właścicielem wiatraka.
There's quite a bit of stuff. There's a bunch of flags.
Myślę, że mamy już niezły obraz okolicy.
I think we got a good scan of the area.
Możemy zacząć kopać.
We can start digging some holes. Grab a shovel and screen.
Z dokumentów wynika, że na posesji nie stał żaden budynek. Nie ma też wzmianki o wiatraku. Sceptycy upierają się, że to dowód na to, iż cała sprawa jest oszustwem.
Square nail.
Gwoździe z kwadratowymi główkami, takich używano pod koniec XIX wieku.
That comes before the turn of the last century, so before the turn of the 1900s.
So if we're finding nails from the 1890s, it means that something that hit this place in 1897 might still be here.
To oznacza, że możemy znaleźć części wraku z 1897 roku. Wieść głosi, że sędzia Proctor w końcu usunął szczątki maszyny z posesji. Podobno część trafiła do nieużywanej studni. Wszystkie dowody, które znajdują Bill i Garth, łatwo zdyskredytować. Skoro niczego nie znaleziono na powierzchni, trzeba zajrzeć do studni. Tim i Pat zaczynają wykopaliska.
Well, it's been a family mystery and town mystery here in Aurora.
To tajemnica, której strzegą wszyscy mieszkańcy miasta. Czas ją wyjaśnić.
Now it's time to get to the bottom of it.
To get to the bottom, we might as well keep digging then.
Dlatego musimy kopać.
Keep digging.
Już po chwili pojawia się pierwsza wskazówka.
One of the major debunker arguments is that that airship couldn't have gone into Judge Proctor's windmill because there never was a windmill.
Sceptycy podkreślali, że wiatrak na posesji sędziego nie istniał.
Looks like I got something here.
Coś znalazłem.
Me too.
Ja też.
Why would they put these things here for a well?
Skąd się to tu wzięło?
Those are for windmill stands.
To na podstawę wiatraka.
This would be connected to a windmill.
Czyli było potrzebne, żeby stanął tu wiatrak.
Yes. Or it may have been at one time.
Tak, dokładnie jego podstawa.
The windmill over the top of the well.
Nawet dzisiaj wiatraki są stawiane na metalowych podstawach, które przytwierdzają konstrukcję do ziemi.
Your family's been on this land since, what, 1935?
Twoja rodzina mieszka tu od
Yes.
Do you guys remember anything about a windmill?
1935 roku. Pamiętasz, żeby stał tu wiatrak?
I never seen no windmill, and my family never talked about seeing no windmill here.
Nie, nikt z bliskich mi o nim nie wspominał.
So your family never knew of a windmill?
Ani słowa o wiatraku?
No, only the well.
Mówili tylko o studni.
That's proof that there was a windmill here. You got 4 windmill stobs sticking up to hold the legs on the tower.
Ale te kołki to dowód, że dawniej był tu wiatrak. Pat odkrywa coraz to nowe dowody. Ted wiąże duże nadzieje ze znalezionym kawałkiem metalu.
Just upon initial look on it, to me, it's a shiny metallic kind of material.
Nie ma określonego kształtu, wygląda na to, że się stopił i ponownie stwardniał.
It's very amorphous, so it looks like perhaps it had melted at one point and then hardened.
Zastygły w nim różne drobiny, które mogły znajdować się na posesji dawno temu.
And it looks like it's got a lot of contaminants on the surface, and it's have been sitting outdoors for a long time.
Pod mikroskopem znalezisku przyjrzy się David Dirks z Uniwersytetu w Teksasie.
I got the sample.
To ta próbka.
Okay. The first thing I want to do is put it under very high magnification and maybe find out what it's made of.
Najpierw chciałbym się dowiedzieć, co to za metal. Ustalenie tego jest najważniejsze. Czy to żelazo? Cynk? Czy jakiś bardziej nietypowy materiał? Aparat emituje promienie rentgena. Poziom radiacji wskaże, z jakim metalem badacze mają do czynienia.
Right away, we could tell this was aluminum.
Od razu wiedzieliśmy, że to aluminium.
That's the highest peak. It's the primary component of the sample.
Sprawa zamknięta.
That's open and shut case. We've got aluminum here.
Ale podczas analizy odkryto jeszcze jeden ważny składnik odłamka. Tego się nie spodziewano.
What's that one larger peak?
Znaleźliśmy coś nowego?
Maybe we discovered a brand new element. Could it be contaminants on the surface?
Czy to mogą być zanieczyszczenia z gleby sprzed 100 lat, które zastygły w aluminium?
Say we had a piece of aluminum that was heated, cooled, and left out for 100 years. Could we have picked up contaminants from the soil?
Even if we did, it should correspond to some element that we could match here.
Powinniśmy być w stanie to zidentyfikować.
So we're getting a peak, and we can't identify what it is.
Nie wiemy, co to jest.
Not for sure.
Nie mamy pewności.
That's interesting.
Interesujące. To może świadczyć o tym, że odłamek nie pochodzi z naszej planety.
We've got an element there, but we don't know what it is.
Nadal nie wiemy, co to jest. Musimy przeprowadzić dalsze badania.
We have to do some further analysis.
Tymczasem Pat jest bliski rozwiązania swojej zagadki. Wezwał specjalistę zajmującego się kopaniem studni, Jerry'ego Browninga. Co znajdą w środku? Jeśli studnia naprawdę ma ponad 100 lat, jej konstrukcja może się zawalić. Gdyby okazało się, że studnię wykopano po 1897 roku, wygrają sceptycy.
Jerry, what's the next move?
Co robimy?
Can't pick it up with both trucks, so we're gonna have to slide in here with the forks and see if we can help it pick it up.
Musimy spróbować podnieść budynek otaczający studnię za pomocą dźwigów.
Let's get to it.
Do roboty.
The challenge right now isn't lifting it, it's actually shifting it to the side, away from the well.
Prawdziwe wyzwanie stanowi przeniesienie go z dala od studni. Jest cięższy, niż się spodziewaliśmy.
So that's what they're going to do. This thing is more of a beast than they thought. It's much heavier than they anticipated.
Okazuje się, że studnia jest w niezłym stanie. Gdzieś na dnie może czekać rozwiązanie jednej z najstarszych spraw związanych z UFO.
Well, we've definitely got ourselves a well here.
Idzie aż za dobrze.
It's almost too perfect.
Garth, sceptycy twierdzą, że studnia powstała po 1897 roku.
So Garth, looking at this, one of the big stories of the debunkers, they say this well wasn't even around, couldn't have been built as early as the 1897.
Co o tym sądzisz?
What do you think?
Well, it looks pretty consistent to me.
Na kamieniu wapiennym są widoczne odciski narzędzi.
The limestone has got tool marks on it from a pick, so it wasn't ground down, it wasn't drilled.
Cegły były robione ręcznie.
The bricks are handmade, and they're not wire cut, not made in forms either.
Zaprawa murarska również wygląda, jakby powstał w XIX wieku.
They actually look like they're hand formed. And the mortar itself looks pretty consistent for that age.
Nie znam laboratoryjnych danych,
I mean, why not?
ale uważam, że studnia mogła zostać zbudowana jeszcze przed 1897 rokiem.
It's certainly, without any sort of real carbon dates, it's absolutely within the technological advancement of the time.
Garth cieszy się, że są na to dowody, ale po chwili zauważa coś niepokojącego.
Something moving down there.
Rusza się.
No kidding.
Czy to jest to, o czym myślę?
Is that what I think it is?
What is that?
Jedna z najstarszych spraw dotyczących UFO jest związana z rzekomą katastrofą statku powietrznego w miejscowości Aurora w Teksasie w 1897 roku. Łowcy UFO przyglądają się cmentarzowi, miejscu katastrofy i studni.
Something moving down there.
Rusza się. Czy to jest to, o czym myślę?
No kidding. Is that what I think it is?
It's a snake.
It's a rattlesnake.
Grzechotniki.
What kind of snakes are around here?
Jakie węże występują w tej okolicy?
Could be a water moccasin. Water moccasin is pretty poisonous, right?
To może być mokasyn błotny.
Yes.
So, do we have a problem?
Jest jadowity? Mamy problem?
You do.
Ty masz. Pat musi zapanować nad wężem. Tymczasem Bill i Garth mają się spotkać z ekspertem zajmującym się sprawą.
My name is Ken Cherry. I'm Texas State Director for MUFON, Mutual UFO Network.
Ken Cherry, dyrektor stanowy MUFON. Organizacja zajmuje się tą zagadką od lat 70. Jej członkowie znaleźli tajemnicze kawałki stopionego metalu. W 1973 roku zaczęliśmy zbierać metalowe elementy rozrzucone po całej okolicy.
1973, our studies indicated that there was a dispersion pattern of metals from a central point all around this area, and including a metal signal that we had from this tree, which was determined to be Over 100 years old.
Niektóre wisiały między gałęziami tego drzewa. Ustaliliśmy, że mają więcej niż 100 lat.
If Garth here could wear a metal detector, ran it over the tree, that something might still be there?
Czy wykrywacz metali wykaże, że coś jeszcze jest na drzewie?
It's very possible.
Bardzo możliwe. W takim miejscu nie powinny znajdować się przypadkowe kawałki metalu.
Oh my.
O matko!
Holy mackerel. So obviously, guys, we're not going to chop down a 200-year-old live oak to see if there's any faint piece of molten metal in a tree.
Nie będziemy ścinać dwustuletniego dębu, żeby się przekonać, czy coś jeszcze na nim zostało.
We got the hit. So the reports are consistent.
Wciąż do końca nie wiemy, z czym mamy do czynienia, ale mamy pewność, że to istnieje.
We may not know what it is, but we know something's there.
Kawałki metalu na drzewie i na przypadkowych kamieniach. Bill i Garth znajdują ciekawe wskazówki. Czy metal pochodzi ze statku kosmicznego? Może dowiedzie tego Pat, który odbędzie podróż do wnętrza studni.
There's been a lot of controversy around this case until now.
Ta sprawa wzbudza mnóstwo kontrowersji.
Debunkers have said that this is all just folklore.
Sceptycy twierdzą, że to lokalna legenda.
We found out that there was an actual windmill because we found the structures for the windmill.
Dowiedzieliśmy się, że wiatrak naprawdę istniał, no i w końcu odkryliśmy 12-metrową studnię.
And of course, we're very happy to find a beautiful 40-foot well. Folklore has given way to fact.
Liczymy na to, że na jej dnie znajdziemy szczątki statku powietrznego.
There was a windmill and there is a well, and there may very well be debris at the bottom of this well.
W studni czyha wiele zagrożeń. Jedno z nich wije się na dnie. Inne nie zostały potwierdzone.
The stories are that this water in here was contaminated, that Brawley Oates, your grandfather Tim, got sick from the water in this well.
Legenda głosi, że woda w studni była skażona. Podobno twój dziadek, Brawley Oates, zachorował właśnie przez nią.
And in fact, there are even photos that exist, and we have them, of your grandfather having skin eruptions on his hands from the water in this well, and that's why he closed it up.
Mamy zdjęcia, na których widoczne są objawy jego przypadłości. Zakrył studnię ze względu na chorobę.
So it might be contaminated down there?
Może woda jest skażona?
Yeah, that's what one of the legends about this well say.
Podobno. Wezwano Jima Chappella zajmującego się zagadnieniem zanieczyszczenia środowiska naturalnego.
We're going to be doing standby rescue to lower you down into the hole and just monitor the atmosphere, make sure you're safe, and then pull you back out.
Będziemy gotowi do udzielenia pomocy. Spuścimy cię, zadbamy o twoje bezpieczeństwo, a potem cię wciągniemy. Istnieje ryzyko, że woda i gleba są skażone. Pat unika brawury.
So this is the decontamination suit?
To jest kombinezon ochronny?
Well, this is actually a chemical protective suit.
Nie przedostaną się przez niego żadne substancje chemiczne.
Since we haven't had the water tested yet, we don't know what potential dangers are down there, so we'll have you wear this suit to protect you from
Nie przeprowadzaliśmy badań i nie wiemy, co ci tam grozi.
Okay.
chemical hazards.
Yeah, a little on the snug side, but I suppose they'll do.
Niezbyt wygodny, ale trudno.
Okay, Jim, what's next?
Co dalej?
Primary and secondary gloves.
Dwie pary rękawiczek. Wstań.
Now what?
Stand up and put your arms in. Brady, will you grab a harness?
Oh yeah, nice and cool in here.
Chłodno i przyjemnie.
Stretch your arm out all the way.
Wyciągnij rękę najdalej jak możesz.
Right through there.
Okay.
Do I look cool, Bill?
Dobrze wyglądam? Jim zakłada Patowi maskę przeciwgazową.
I'm going to cover up the cartridges, and you take a breath.
Zatkam wlot powietrza, wtedy weź wdech.
It should pull the mask tighter on your face.
Dzięki temu maska będzie ściśle przylegała do twarzy.
Okay. There you go. Yeah, like a champ.
Pat jest już w uprzęży. Pierwsze zadanie. Złapanie węża.
Sit down on the edge of the hole.
Sprawdź tlen.
Check your air monitor.
Wszystko w porządku.
Okay.
Air monitor's good.
Let us know what you see, Pat, as you go down there.
Mów, co widzisz.
Right. I have to see.
Pierwszy raz jestem w studni.
How you doing with the snake, Pat?
Jak sobie radzisz z wężem?
Give me a second.
Chwila.
Stop. I see the snake.
Widzę go.
Grab him from behind his head.
Złap go tuż za głową.
Got it.
Mam.
Coming up.
Wciągamy cię.
Hang on to him. You got him.